Karol Nawrocki to jest człowiek, którego ja poznałem, jak był dyrektorem Muzeum drugiej Wojny Światowej. Ja i kolega Tomek Budzyński, ten szef delegatury A B W z Lublina, z którym napisałem czternaście książek na trzydzieści. Spędzaliśmy wtedy dużo czasu w Gdańsku, dlatego że wertowaliśmy materiały dotyczące śledztwa Jedwabnego, które z Białegostoku przejechały do I P N w Gdańsku i tam współpracowaliśmy z prokuratorem Tomaszem Jankowskim, naczelnikiem Komisji Oddziałowej do Badania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu. Mieliśmy po prostu dużo czasu i nadarzyła się okoliczność, by poznać Karola Nawrockiego, który wtedy był dyrektorem Muzeum drugiej Wojny Światowej. On znał nasze publikacje, więc było bardzo miłe spotkanie, zakończone obiadem, przejściem po imieniu. I wtedy mówiło się o tym, że Karol Nawrocki może zostać szefem I P N. Rozmawialiśmy o sprawie księdza Popiełuszki, o Jedwabnem. On wtedy mówił, że jeżeli zostanie szefem Instytutu Pamięci Narodowej, to nie ma takiej ludzkiej siły, która by go zatrzymała przed tym, żeby on nie wszczął ekshumacji, że on będzie robił wszystko, żeby wszcząć ekshumację w Jedwabnem, bo nie można robić tak, żeby Polacy byli oskarżani o zbrodnie niemieckie i też na pewno zajmie się tym, by została ujawniona cała dokumentacja ze śledztwa prokuratora Witkowskiego w sprawie śmierci księdza Popiełuszki. Innymi słowy, innymi słowy Karol Nawrocki obiecał mnie osobiście, że on tę sprawę także ujawni i tylko musi zostać szefem I P N. Potem jak został szefem I P N, to wiele razy dzwoniłem do Karola Nawrockiego i niestety nie odbierał, a nawet odrzucał połączenia, nie odzwaniał, ale mm, napisałem parę es em esów, też bez rezultatu. W końcu odpisał, że spotkajmy się, porozmawiajmy, zaprasza na obiad i tak dalej, więc spotkaliśmy się i porozmawialiśmy i wtedy Karol Nawrocki mówi, słuchajcie, wierzcie lub nie, ale naprawdę się starałem. Starałem się, ale ja nie wiedziałem, że to jest taka sprawa, że to jest taki beton. Ja się po prostu, no, muru głową nie przebijesz.